Wychodzimy w Palmie i są palmy. No cześć. Dotarliśmy do Schönefeld pod Berlinem. Lecimy na Majorkę. Niby jest huragan, ale jakoś tego wiatru za bardzo nie ma. Zaparkowaliśmy, tam jest taki parking. O, mniej więcej tam koło dworca. 50 euro za tydzień. Tanio nie jest, ale ten parking jest dość wygodny i tańszy niż te lotniskowe. Teraz wam pokażę lotnisko. O, tutaj jest ten parking taki długoterminowy lotniskowy. On jest droższy za tydzień, więc wolę przejść się 100 metrów dalej i zaparkować na tamtym parkingu. A tutaj mamy lotnisko Schönefeld. Jest luty, ferie, temperatura 2 stopnie. Na Majorce ma być 18. Więc już się nie możemy doczekać słońca. A tu rodzinka idzie sobie. Ryanair zwykle jedzie, właściwie odlatuje z terminalu D. My mamy lot 15:05. FL 110.
Jak coś, to ja się nie przyznaję do swoich filmów na YouTubie. Nie, żartuję. Coś fajnego.
<laughs>
<laughs>
Powiedział coś fajnego, podobało ci się?
Tak bardzo.
No świetnie, po prostu jestem taki mądry, patrzcie na te oczy. Nie te oczy? Czy te oczy widzicie?
Ale wiesz co, patrz. O 13:05 jest lot z EasyJeta, co nie?
Brawo ty.
Do Palmy de Mallorca.
To? No, to jest dziwne, bo o 13:05, a my jesteśmy tutaj o 13:03, więc moglibyśmy prawie pojechać.
13:05, rzeczywiście EasyJet do Palmy też leci. End of boarding jest.
Co znaczy boarding?
15:05.
No wchodzenia na pokład.
Aha.
Zobaczcie, taki wózeczek samolot odprowadza w odpowiednie miejsce. Więc podejrzewam, że na jego miejsce nasz podjedzie. Oho, o, już. Są, nagrywają youtuberzy. A to chyba nie jest twój, bo on już odlatuje.
Zresztą to wydno, co teraz mówię. Tylko chciałam nagrać samolocik, sobie jedzie. Jezu, tato.
Tak to wygląda. Nagrywanie samolotu.
With the name Senen Ortega, please come to the front of the aircraft.
Gdzie? Zobaczcie, o, tu jest Julka.
Thank you. El señor pasajero con nombre Senen Ortega, por favor, presentarse en la parte delantera del avión.
Tu sobie siedzi Ola. I wygląda przez okienko, jak tankują samolocik. A tu jest Maciej. Maciej! Maciek nie raczył się.
Teraz tankują samolot. Bardzo fajnie. Od początku to
Maciek robi występ z Julią. To jest Toy Bonnie.
Naprawdę?
To jest Toy Bonnie, a to jest chyba Toy Chica.
O, a co z tą herbatką?
Coś ten Toy Bonnie się cały trzęsie, jak mówi. Zobaczcie, jak Toy Bonnie się trzęsie. Cały. Ops, i już po Toy Bonnie. O, zobaczcie, Toy Bonnie w okularach. Zaraz zobaczcie, jakie herbatki się domagają.
Więc chcemy herbatkę.
Naiwniacy. Żeby herbatka na spodniach zaraz się znalazła. Wychodzimy w Palmie i są palmy.
I to oczywiście to się
Czyli zadowolony jesteś, że są palmy? Maciek jest zadowolony. Ale wyjście z lotniska jest koszmarne, naprawdę. Dobra, szukamy busa naszego.
Busa?
No dobra, jedziemy auto wypożyczyć. Z tyłu Julka i Maciek.
Która się wiecznie cieszy.
Udało się znaleźć. Tak, udało się znaleźć wypożyczalnię.
Ma teraz wiecznego banana, Julia.
<laughs> Tak wygląda wietrzywa nam. Okay, so I'm picking up the car and here is what I found. This is something on the mirror.
English language, huh?
Yes, this one is, yeah. So this one is, you know, included, I think. It's marked. And here is the, where was that?
No, this is water. This is a water.
Here is the next one.
Water this is.
Tutaj, here. Okay, I also found something here. Wypożyczyliśmy właśnie samochodzik w wypożyczalni Hiper. Dostaliśmy Nissana Micra takiego. Wygląda na całkowicie nowy, choć już ma parę rysek. No wszystkie zaznaczyliśmy. Także jedziemy. Mamy auto, dojechaliśmy pod hotel. Idziemy. O, tu jest nasz hotel, tamten.
Tu zostawiłem auto, tak nagrywam, żeby potem widzieć, nie szukać. Gdzie to jest? Gdzieś?
I do Primarka. <laughs> Nie, ale zawsze mi.
Do Pimku, jak to powiedział.
A zobacz. Do Pimki idziemy.
<laughs> Właśnie to tak nazywa.
A zobaczcie, tak tu jest. Poszliśmy na zakupy do Carrefoura. Potrzeba jakieś parę rzeczy kupić. Mamy śniadania, ale nie mamy kolacji. Obiady pewnie gdzieś będziemy jedli. Więc przyjechaliśmy do centrum handlowego.
Ale jest super, powiem wam, że naprawdę jest... No jest już 20:30 około, a temperatura jest taka, że to można w bluzie chodzić.
Banan, jest banan na łozi. Tak, tak, można w bluzie. Ja mam krótki rękawek i wiosenną kurteczkę.
Powiem tak, ludzie upośledzeni to są ludzie, którzy uważają, że Malta jest lepsza Majorki. Do widzenia, moje zdanie.
Pokaż, co tu masz.
Powerbank. A co to jest?
A, powerbank z Harrym Potterem. A to nie wiem. Wireless speaker, bezprzewodowy głośnik.
Ubrań to nie ma tak fajnie, bo to jest...
A tu plecaczki Gryffindor i Slytherin.
I ja i taką.
Wam, że naprawdę fajny sklep. Bardzo nam się podobał, nie, Jula?
No, ale ja wiedziałam, jak to jest.
I ceny naprawdę tańsze niż w Polsce.
Ja nagrałem Primarku, bo mi się nie...
No, mamy nowy dzień. Wyszedłem na dwór, jest rzeźko. Tu widać roboty trwają, więc jest stosunkowo głośno, ale to dopiero co się zaczęły, więc nas nie obudziły. To jest nasz hotel. My jesteśmy jakby w podobiznie, czy w miejscu czymś podobnym. Nasz tarasik. Jest rzeźko, ale jak widać ludzie na krótkich rękawkach chodzą. Basen będzie nowy, widać. Przyszliśmy na plażę koło nas. O, tak ona wygląda.
Ale no, to nie ma problemu.
Jula boi się wejść na plażę, żeby brudnych butów nie mieć. Ciekawe. A zobaczcie, tu są jakieś, co to jest? Jakieś gąbki takie, zobaczcie. Co to jest? Zobaczcie, takie coś jest na plaży.
Mama nie chce wejść, to będzie brudna
Nie wiem, co to jest. Ale tego jest pełno. Normalnie bym pomyślał, że to jakaś kubka, to jakieś muszą być zwierzaczki morskie chyba. Takie gąbkowate. O, i ta plaża tu nie wygląda zbyt ładnie. Tak. Tu jest coś takiego dziwnego. Czarnego. Co nie zachęca do wejścia. O, zobaczcie, takie błocisko jakieś. Co to jest? Boże. To są jakieś biologiczne odpady. Ciekawe. No cóż, na Google Maps to trochę ładnie wyglądało.
Jak ciepło. Fajnie, fajnie. Mama myślała, że będzie zimno i kazała nam wziąć dużo ciepłych ubrań i mówiła, Jezu, będziecie żałować.
Bo rano było chłodno, jak wychodziliśmy.
Będziecie żałować. A tak to ciepło.
No, już kurtek się pozbyliśmy, a dopiero dziewiąta, dziesiąta, tak?
A jest godzina 10:15.
Już nie mamy kurtek, za chwilę pewnie się pozbędziemy bluzek.
<laughs> Wiesz, ja nie mam nic przeciwko, możesz dla mnie.
No nie wiem, czy byś chciał, żeby oglądali mamę.
No nie, dla mnie, dlatego podkreśliłem, dla mnie. Taki parczek z takimi pomostami. Tutaj jest morze, widok na palmę. A tu ktoś powycinał w skałach jakieś takie ściany. Ciekawe, po co to było. Bardzo dużo ludzi biega. Czy jest chodniczek? A sobie rodzineczka tutaj idzie po murku, a ja będę po kolei spychał. Jednego, drugi z głowy.
Trzy z głowy.
A nie, to kto mi będzie tutaj <laughs> pomagał w domu? <laughs>